Nauczanie domowe. pierwszego września. List do Kolosan, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do ósmego. Paweł z woli Bożej apostoł Chrystusa Jezusa i Tymoteusz brat, do świętych i wiernych w Chrystusie braci w Kolosach. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego. Dzięki czynimy Bogu Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa zawsze, ilekroć się za was modlimy, odkąd usłyszeliśmy o waszej wierze w Chrystusie Jezusie i o waszej miłości, jaką żywicie dla wszystkich świętych, z powodu nadziei nagrody odłożonej dla was w niebie. O niej to już przedtem usłyszeliście dzięki głoszeniu prawdy Ewangelii, która do was dotarła. Podobnie jak jest na całym świecie, tak również i u was owocuje i rośnie od dnia, w którym usłyszeliście o łasce Boga i poznaliście ją w prawdzie według tego, jak nauczyliście się od umiłowanego współsługi naszego Epafrasa. Jest on wiernym sługą Chrystusa, zastępującym nas. On też nam ukazał waszą miłość w duchu. Kiedy rozpoczynamy lekturę listu do Kolosan, warto zwrócić uwagę na ewangelizatora, który stamtąd pochodził i który zewangelizował to miasto. Przynajmniej jakąś część, która zaczęła funkcjonować jako pierwszy kościół, pierwsza gmina chrześcijańska właśnie w tym mieście. Jest to możliwe, że Epafras nawrócił się w czasie działania świętego Pawła w Efezie. Przyjąwszy wiarę, na tyle się rozwinął, że sam stał się ewangelizatorem i głoszącym. Przybywając do miasta, z którego pochodził, głosił Jezusa i, jak widać, stał się tym, który dał początek tej wspólnocie zarówno w tym mieście, jak i w najbliższej okolicy. Chodzi tu bowiem o trzy miasta. Można by je porównać troszkę do naszego Trójmiasta: Gdańsk, Sopot, Gdynia. Bowiem trzy miasta, Kolosy, Laodycea i Hierapolis, leżą właśnie w ten sposób ułożone. Może tylko z taką różnicą, że Sopot jest u nas najmniejszy, a środkowa Laodycea tam była największa. Epafras jest ewangelizatorem Trójmiasta.
W liście to pobrzmiewa, że nosi odpowiedzialność i Paweł też odwołuje się do tej jego pasterskiej troski o trzy gminy, trzy wspólnoty. Wspomina też o liście do Laodycejczyków, który zaginął, którego nie mamy, ale który zapewne został przeczytany zarówno w tym, jak i w innych pozostałych miastach, w których niósł tę odpowiedzialność Epafras. Czytając cały list, jego zwłaszcza część początkową, ale też zakończenie, możemy odkrywać cechy Epafrasa jako głosiciela, ale też jako odpowiedzialnego za tę wspólnotę. To niesamowite, że przeżywając różnego rodzaju pytania, trudności, wybrał się do Rzymu, by rozmówić się z Pawłem, by się go doradzić, by zaczerpnąć też z jego i doświadczenia, i mądrości, ale również autorytetu. I gdy czytamy ten list, uderza siła poparcia ze strony Pawła, jakiej udziela właśnie temu młodemu, działającemu ewangelizatorowi i liderowi, być może nawet biskupowi tych miejsc. Widać wyraźnie, że Epafras martwi się, że po początkowym zachwycie Ewangelią, po początkowym rozwoju przychodzą trudności związane właśnie ze wpływem obcych nauk, przesadnego ascetyzmu, jakiegoś spirytyzmu, który możemy klasyfikować jako gnozę. Wyziera tu od razu czujność pasterza i wrażliwość na życie duchowe wspólnoty. To bardzo ważne cechy. Ta gotowość do tego, aby poprawiać, zachęcać, napominać. Ta czujność i wrażliwość tu są takimi cechami bardzo ważnymi w sercu Epafrasa. Drugą parę, którą można wskazać, to uznanie autorytetu Pawła i prośba o pomoc, pokora, uznająca, że nie wszystko wiem, a z drugiej strony chcę uznawać autorytet kogoś, kto został postawiony dla mnie jako pasterz, jako mój ewangelizator czy mój kierownik w życiu duchowym. I trzecia para, którą można tutaj wyraźnie u Epafrasa wyróżnić, to mądrość w poszukiwaniu rozwiązań. Obok tego zdobycia się na wielki wysiłek, tak wprost zostało to nazwane.
I Paweł pisze, że on wytęża siły w modlitwie za braci. To słówko wytęża można oddać takim stwierdzeniem, że on podjął wyczerpujący trud albo że działał z poświęceniem. Taki ma koloryt ten grecki wyraz. Widzimy więc, że modlitwa Epafrasa była czymś, co było jego pasją, a z drugiej strony wysiłkiem, takim, taką walką o tych, którzy zostali mu powierzeni. I widzimy ten cel, by chrześcijanie, bracia byli utwierdzeni jako doskonali w Chrystusie. I dlatego, kiedy przeanalizujemy te cechy Epafrasa, nie zdziwimy się, że zostaje nazwany wiernym sługą Chrystusa, że jest nauczycielem, że jest współsługą Pawła. I w tym liście do Kolosan Paweł mówi wprost, od niego nauczyliście się. On jest u początków waszej wiary, dlatego ci adresaci mają tego właśnie ewangelizatora i pasterza jako kogoś, kto mądrze naucza, mądrze prowadzi. I Paweł to potwierdza. Prośmy więc, aby w nas były te cechy, które wyraźnie widać u Epafrasa. Bo można by tak skonkludować, że on był wierny słowu, wierny modlitwie i wierny jedności. Módlmy się o takich ewangelizatorów i pasterzy, którzy potrafią połączyć te elementy, którzy nie twierdzą, że wszystko sami wiedzą, ale sięgają po mądrość innych, którzy są gorliwi, są samodzielni, bo przecież on podjął ten trud ewangelizacji Trójmiasta, ale też w następnych pytaniach, wątpliwościach, trudnościach potrafił też skorzystać z mądrości kogoś innego. Prośmy, aby jak najwięcej było tych, którzy przyjmując samodzielną posługę, starają się też o to, aby mądrość, którą czerpią od innych, służyła wspólnocie, służyła Kościołowi.